Aslambek Saidov po K S W trzydzieści cztery. Dziękuję za twój czas e, tradycyjnie, że poczekałeś na mnie. E, no właśnie, widzę, że tak wciągasz nosem, bo słyszałem, że byłeś dosyć, dosyć mocno chory już przed galą.
No tak, byłem chory, ale starałem się nie zwracać na to uwagę, no, ale faktycznie byłem chory.
Mhm. Widziałem również, że kiedy tutaj przychodziłeś, to kulałeś, czyli rozumiem, że to, że pokazałeś do sędziego, że wszystko jest okej, to nie do końca ten Taktarow tam chyba trochę wchodził. Czy to coś innego?
Nie, kulam się to bardziej mam albo połamany palec, albo pęknięty, to jest odkopnięcie.
O.
Gdzie tam on ciągnął mnie ten e, Taktarow, czy co on tam, skrętówkę, tam w ogóle nie, to nie wchodzi.
Mhm. Mhm. Tak, tak. A, to chyba może skrętówka była.
To skrętówka była, popatrzyłem, on mocno ciągnie, też, też słyszałem, że z narożnika u niego krzyczą, że już jest okej, coś tam, ale widziałem, że tam nic nie ma, więc patrzę, on się męczy.
Mhm.
No to sobie męczy, pokazywałem, że nic tam nie ma, a faktycznie tam nic nie było.
Mhm. Mhm. Czy ty jesteś zadowolony ze swojego wystąpienia? Bo Yasubey powiedział mi e, po walce, że on nie jest z przebiegu do końca zadowolony. Jakby w sensie pod, pod publikę jako show powiedział, że było całkiem nieźle, ale mogło być lepiej.
No ja też, e, jeżeli chodzi o samą walkę, też myślę, że mogło być lepiej.
Mhm.
A nie do końca wykorzystałem ten swój game plan, co powinien byłem zrobić od początku, ale czasami tak się dzieje, no to jest M M A.
Yasubey wykazał się bardzo mocną szczęką. Nie wiem, czy to wynika z jakiegoś jego doświadczenia, czy wrodzonych jakichś umiejętności, ale, ale naprawdę dużo wytrzymał. Byłeś pod wrażeniem?
No dużo wytrzyma, ale pod wrażeniem, czy byłem pod wrażeniem, ja widziałem jego poprzednią walkę i tam, gdzie Zaurą, Zauro go tak go trafił, ja już myślałem, że już koniec, nie, dobi-, dobijał go, no co tylko nie robię, ale on wytrzymał to wszystko, no jest twardy gość, ma twardą głowę, jest wytrzyma, ma dobrą kondycję, no, jest dobry gość, no.
Mhm. Ale tego nie zachwiało chyba. Mhm. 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 Yy, nie, czy na, to, na ten pojedynek, nie wiem, robiłeś coś takiego innego? Przygotowywałeś się w jakiś taki specjalny sposób?
Nie, ogólnie przygotowania były są takie, takie same, tylko taktyka, wiadomo, pod każdego zawodnika robimy taktykę, taktykę mieliśmy taką pod niego.
Mhm. Mhm. No i właśnie Yasubey wspomniał, że tak odniósł się co do tej taktyki, że dosłownie to użyłem tego jako cytat, że trzymałeś go w dole, żeby ochronić swój tyłek, czyli że jego zdaniem po prostu był, był niebezpieczny i, i postanowiłeś go przytrzymać w parterze. Było tak? Znaczy to jest M M A generalnie, tak.
To jest, to jest, to jest tak, M M A, tym, że on się tłumaczy teraz, że go trzymam, żeby on mnie nie, nie bił, tam jakieś krzywdy mi w stójce nie, nie, robi, nie, nie zrobił, nie?
Mhm. Mhm.
Tak samo ja go trafiałem i tak, tak samo mocno go trafiałem, więc... A, ale to, to też był plan, część plan, game planu, nie?
Mhm.
Obalać, no, kontrolować, poobijać sobie.
Normalna, no, normalna sprawa.
A jak u ciebie z wydolnością, bo kiedy rozmawiałem z Yasubeyem, on był bardzo świeży, a widziałem, że po walce tam potrzebowałeś tlenu trochę, żeby tak dojść do siebie.
No to tak mi się wydaje, że ta też choroba dała znać, bo już naprawdę taki mocny wysiłek to od razu to odczuwam po prostu, od razu po walce to odczuwam.
Mhm.
Ale ten tlen wziąłem, żeby tak, żeby szybciej dojść do siebie, nie?
Mhm. No i jak odzew swoich rodzinnych stron, skoro była taka presja przed, no to na pewno też dali jakiś tam upust radości.
No, na pewno tam była taka mocna gala ta boksu i tam było ogłoszone, że, że wygrałem tą walkę.
Mhm. Mhm.
No ale tam przeżywali bardzo mocno. No też miałem takie, jakby, jakby to powiedzieć, takie ciśnienie, nie?
Mhm.
Że w domu wszyscy co chwilę jakieś telefony piszą, wszyscy tam grupami oglądali, chyba całe Czeczenię, tam dużo w Rosji, a Czeczenię prawie cała oglądała, nie?
Mhm. Hmm, to super. No i na koniec tematem kończącym rozmawiałem też z, z Borysem Mańkowskim. Będziesz mógł sobie zobaczyć generalnie, on powiedział o tej sytuacji, dlaczego nie mógł, co i jak, dlaczego, co mógł robić, czego nie mógł robić, ale generalnie bardzo pochwalił twój pojedynek, powiedział, że był bardzo dobry, podobał mu się.
No to się, to fajnie, nie? To fajnie.
Mhm.
Bardzo się cieszę, nie?
W takim razie jeszcze raz gratuluję wygranego pojedynku. No, zdrówka i do zobaczenia jak najszybciej.
Dziękuję bardzo.